Niepokojące wieści w sprawie Stanisławy Celińskiej. Artystka odwołuje kolejne koncerty. Stanisława Celińska od lat spełnia się nie tylko jako aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna, ale także jako wyjątkowo zdolna wokalistka. siedemdziesiątosiemlatka wciąż nie zwalnia tempa i planuje kolejne koncerty. Niebawem miała znów wystąpić przed publicznością. Niestety, wydarzenia w ostatniej chwili zostały odwołane. Stanisława Celińska zrobiła zawrotną karierę. Stanisława Celińska, która debiutowała na ekranie w klasycznych filmie Andrzeja Wajdy Krajobraz po bitwie, jest prawdziwą ikoną polskiej kinematografii. W ciągu kilku dekad imponującej kariery wykreowała wiele fantastycznych ról kinowych, teatralnych i telewizyjnych. Gwiazda takich produkcji jak Pieniądze to nie wszystko czy Awantura o Basie, od lat spełnia się także jako wokalistka, ma na swoim koncie aż osiem albumów studyjnych i niezliczoną ilość występów. Reklama. siedemdziesiątosiemlatka pomimo upływu czasu nie zwalnia tempa i wciąż śpiewa na żywo przed publicznością. Wielokrotna uczestniczka przeglądu piosenki aktorskiej niedawno mocno zaniepokoiła swoich fanów. Okazało się bowiem, że artystka z powodu problemów zdrowotnych zmuszona była odwołać zaplanowane wcześniej koncerty. Stanisława Celińska odwołuje serię koncertów. Wiadomo już, że Stanisława Celińska nie pojawi się na trzech czerwcowych recitalach. Organizatorzy przekazali już wiadomość o nowych datach koncertów legendarnej artystki. Wygląda na to, że wszyscy ci, którzy chcieli podziwiać talent wokalistki, będą musieli jeszcze trochę poczekać, występy odbędą się dopiero po wakacjach. Jak można dowiedzieć się z oficjalnego komunikatu, recital w Świebodzinie odbędzie się czwartego września, w Kostrzynie nad Odrą piątego września, a w Szczecinie szóstego września. Głos w tej sprawie zabrała sama zainteresowana siedemdziesiątosiemlatka, przekazała na swoim profilu, że wraca do zdrowia i ma nadzieję jak najszybciej znów pojawić się na scenie. Obecnie nabieram sił, a Państwu życzę udanych wakacji i do zobaczenia, można przeczytać w mediach społecznościowych. Fani życzą Stanisławie Celińskiej szybkiego powrotu do zdrowia.
Fani od razu ruszyli do komentowania i przekazali idolce pozdrowienia. Zdrowia, zdrowia i zdrowia pani Stasiu, czekamy i myślami wspieramy, napisała jedna z internautek. Dużo zdrowia i wypoczynku w te wakacje. Bardzo cieszyliśmy się na koncert w Świebodzinie, ale będziemy czekać na lepszy czas. Trzymamy kciuki i do zobaczenia. Pozdrawiamy serdecznie, dodała kolejna. Jest pani przekochaną, dobrą, ciepłą osobą, dziękuję za cudowne piosenki i życzę szybkiego powrotu do zdrowia, czytamy pod zdjęciem artystki.